<clears throat> Tutaj się przywitam i siadam i potem co zrobisz? Wytniesz ten fragment, jak siadam? Ja ci wszystko powiem. Ja robiłem dwa filmy, wiesz? Trzy filmy robiłem.
Kurde, drzwi są otwarte.
No tak, dlatego ty idziesz teraz i ja sobie nagrywam.
Myślałam, że ten początek chcesz nagrać.
Nie, no na luzie, ja usiądę i potem będę gadał już.
Aha, że wytnę.
No to dlatego ci tłumaczę, że wytniesz. No cześć. Siemanko. Zastępuję dzisiaj niedysponowanego skrzypka z poddasza. Macie troszeczkę gorszą książkową, prawda, personę, że tak powiem. Powiedziałbym nawet wcale nie książkową, bo prawdopodobnie przeczytałem mniej książek w życiu niż skrzypek z poddasza w rok czyta. <laughs> Jest taka szansa. No może przesadzam, a może wcale nie przesadzam. Ale jako że jestem najtańszą i najbliższą opcją zastępczą, zostałem poproszony, żeby się nagrać, żeby nie było luki w kalendarzu grudniowym, bo grudzień jest strasznie bogaty w filmy generalnie. Nie wiem, jak można tyle nagrywać, jak można tyle montować. Strasznie się wydaje dużo, ale no, jak mus to mus, tak. Takie są prawa YouTube'a. Dzisiaj z książką, którą przed dosłownie paroma dniami skończyłem, trwającą zdecydowanie za długo przygodę, jak na książkę, którą tak dobrze mi się czytało. Przebudzenie Anthony de Mello. Generalnie mam duży problem z książkami, niestety, <laughs> bo chciałbym czytać, lubię czytać, ale nie potrafię wyrobić sobie nawyku czytania, rutyny, po prostu sięgania po książkę. Często niestety, z czym bardzo walczę, wygrywa ze mną walkę o uwagę, właściwie to z książką wygrywa smartfon. To nie jest najlepszej jakości, że tak powiem, dostarczyciel rozrywki, powiedzmy rozrywki, bo jeżeli siedzę na social mediach, no to w dużej mierze ja się tam denerwuję, czytając komentarze na przykład, albo załamuję po prostu, widząc, co tam się dzieje na świecie, a tak można uciec w książkę i wszystko jest pięknie. Albo zupełnie nie. W tej książce akurat, czy mogę powiedzieć, że tam jest wszystko pięknie? Niekoniecznie. To jest pierwsza książka filozoficzna, z jaką miałem do czynienia prawdopodobnie. Wydaje mi się, że nie czytałem żadnej innej. Nie, inaczej, nie skończyłem żadnej innej, bo ja mam zaczętych w tej chwili jakieś 5 innych tytułów prawdopodobnie. Nawet nie przypomnę sobie w tej chwili wszystkich. Przypomniałem sobie 3 na szybko. Nie ma żadnego znaczenia. W każdym razie Anthony de Mello. Kim jest ta tajemniczo brzmiąca postać? Jest to hinduski jezuita, który, jeżeli się nie mylę, żył w zeszłym wieku, być może nawet dożył do XXI wieku.
Jeszcze szybko spojrzę. Tak, urodzony w 31, ale zmarł w 87, nie dożył. W każdym razie książka w tłumaczeniu Beaty Moderskiej i Tadeusza Zyska. Czemu to mówię? Ponieważ czyta się to bardzo dobrze. Czyta się to bardzo lekko, jak na to, że jest to książka generalnie o życiu, jest to książka filozoficzno-religijna. Czyta się to naprawdę super. To nie była wina tej książki, że ją tak długo czytałem, że tak powiem. Książka mnie bardzo ciągnęła, bardzo wciągnęła. Od początku, czytając ją, czułem się zachwycony. Generalnie, tak na dobrą sprawę, co stronę wyciągałem telefon, żeby zrobić zdjęcie i zaraz komuś wysłać albo wrócić do tego po jakiejś krótkiej chwili, dlatego że każda strona jest wypełniona po prostu taką... Jest treściwa. Treściwa książka. Tak, dokładnie, to jest treściwa książka. Każda strona, każdy rozdział, rozdziały są bardzo krótkie, bardzo rzeczowe, bym powiedział, są o czymś. Wszystko tu jest o czymś. Oczywiście ktoś może to przeczytać i powiedzieć, ten Mello to jest jakiś tam wariat w ogóle i być może mają rację ci ludzie, nie wiem. Tak na dobrą sprawę, wydaje mi się, że w filozofii to jednak trzeba przede wszystkim raz, że spróbować zrozumieć autora, a dwa, uwierzyć trochę w to, co on mówi, bo no jeżeli <laughs> podejdziemy od razu z nastawieniem sceptycznym, że o, to jakiś tam jezuita, jakiś tam katolik, jakiś coś tam, to do niczego nie dojdziemy, że tak powiem, czytając tą książkę w ogóle wtedy nie ma sensu. Jeżeli macie otwartą głowę, ciekawi was perspektywa jakaś taka inna, nietypowa, bo to jest dosyć nietypowe, jednak bycie jezuitą i Hindusem jednocześnie, to nie zdarza się tak często, <laughs> bym powiedział. Jednak to nie tam jest kolebka chrześcijaństwa, bym powiedział. Tam zdecydowanie inne nurty filozoficzne dominują, ale nie wiem, czy to jest spoiler, czy nie. Jeżeli to jest spoiler, przepraszam. Nie słuchajcie przez najbliższe kilkanaście sekund. Poza tym, że w bardzo dużej mierze de Mello opiera się na Biblii i na życiu Jezusa Chrystusa. <laughs> Boże, Boże, jak ja to mówię, to po prostu... Ach, nie wierzę, że to mówię, ale to mówię, tak, przeczytałem tą książkę, wiem, o czym ona jest przecież. To jest bardzo dużo wpływów kultury, w której wychował się Anthony. I to jest zarzut wystosowany z Watykanu do tej książki. W ostatnim, no nie nazwę tego rozdziałem, bo to nie jest rozdział, jest to notyfikacja odnośnie pism ojca Anthony'ego de Mello. Notyfikacja, która przyszła, uwaga, kto się pod tym podpisał? Podpisał się Kardynał Józef Ratzinger, znany szerokiej publiczności, jeżeli ktoś kiedyś gdzieś coś słyszał o tym, co się działo w Watykanie po 2005 roku, jako Benedykt XVI, czyli papież, który abdykował. No poza tym jeszcze Tarcisio Bertone, arcybiskup emeryt, Vercelli sekretarz, nie wiem, chyba. No nieważne, w każdym razie w 1998 została wydana do tej książki taka notka, takie oświadczenie za czasów pontyfikatu Jana Pawła II, że generalnie no fajny ten de Mello, ale to troszeczkę wychodzi poza chrześcijaństwo. I to myślę, że jest jeszcze ciekawsze w tym wszystkim, bo to albo będziemy na to patrzeć jako taka troszeczkę może jakieś takie, bym powiedział, luteranizm taki, że to troszeczkę chce zmienić to postrzeganie. Jednak jeżeli mówimy o wierze, o kościołach, to zawsze jest jedna ważna rzecz, to jest interpretacja Biblii. Bo generalnie można bardzo różnie, bardzo interpretować na bardzo różne sposoby Biblię. Biblia jest książką, gdzie jakby ktoś chciał wyciągnąć po fragmencie, to po prostu da się udowodnić i obalić bardzo wiele często sprzecznych tez. I w pewnym sensie trzeba, powiedzmy, zna ktoś całość Biblii, to jednak za każdym razem, jeżeli komuś on przedstawia to, tak na przykład jak są księża, pastorzy i tak dalej, i tak dalej, zakonnicy, jeżeli ktoś przekazuje jakąś wiedzę odnośnie Biblii, zawsze przechodzi to przez jego głowę. Zawsze jest to jakiś rodzaj interpretacji, zawsze jest to w pewien sposób zniekształcone. No właśnie, czym jest tak naprawdę obraz Biblii, obraz Jezusa Chrystusa? Święta Bożego Narodzenia, przypomnę. To właśnie tego Pana świętujemy narodziny. Dla kogo jest to pozycja? Myślę, że dla ludzi otwartych, szukających czegoś nowego. Może nie znaliście, nie kojarzycie takiej filozofii, jaką stosował de Mello. Jeżeli miałbym ją najkrócej opisać, tą filozofię, to żyjcie świadomie. Żyjcie świadomie, żyjcie chwilą, bo życie wieczne jest tu i teraz. Generalnie. Trzeba świadomie każdą rzecz, jaką robimy w życiu, trzeba robić świadomie po prostu. Od wstania, pozytywne nastawienie, delektujemy się kawą, herbatą, z uśmiechem na ustach ruszamy i robimy wszystkie czynności, myśląc świadomie. Nie jesteśmy gdzieś tam, coś jakoś kiedyś będzie, nie. Jest tu i teraz, w tym momencie musimy działać. I musimy to robić świadomie. Musimy myśleć o tym, co jest, co robimy. <laughs> Najprościej. Myślę, że to jest najkrótsza streszczenie. Nie musicie już czytać. Wyłączcie, nie dziękujcie. <laughs> Już jest. Już wytłumaczyłem tą książkę. Nie, oczywiście zachęcam. Jeżeli kogoś to zachęci, to mega miło. To nie przytrafiła mi się żadna książka, która mnie aż tak tąpnęła mną, że tak powiem. Miałem książki, które wciągały, które zachwycały, jeśli chodzi o budowę postaci, o budowę świata, jeżeli chodzi o to po prostu, jak wsiąkałem w ten świat, jak ja go chłonąłem. Ale nie miałem jeszcze takiej książki jak ta, gdzie po prostu siadam, czytam i jestem zachwycony każdą stroną. Chciałbym po prostu umieć tak jak ten, prawda, ojciec Anthony. Jeszcze taka errata, rozszerzenie troszeczkę tego, co powiedziałem. Przeczytam wam krótką notkę o samym Antonym de Mello. Anthony de Mello, jezuita, urodził się w 1931 roku w Bombaju. Ukończył studia filozoficzne, teologiczne i psychologiczne. W swych licznych pracach łączył tradycyjną mistykę europejską z filozofią i mistyką z wschodu. Wykorzystywał swoje psychoterapeutyczne umiejętności w pracy duszpasterskiej, nierzadko wkraczając w obszar psychologii duchowości. Działo się tak dlatego, że był raczej przewodnikiem duchowym niźli psychoterapeutą. Tak jak mówiłem, to nie jest stricte chrześcijańskie. To jest, można powiedzieć, opis życia tak jak żył Jezus w interpretacji ojca jezuity. Natomiast nie do końca po chrześcijańsku bym powiedział, że to jest. Więc no, dla mnie to jest duży plus, bo to jest ciekawe, to jest inne, to jest bardzo świeże spojrzenie. Świeże, mówię to, wiedząc, że od dobrych 30 paru lat nie ma z nami ojca de Mello. Tak czy siak, polecam. Nie każdemu, ale jeżeli kogoś zachęciłem, to polecam sięgnąć naprawdę, wypożyczyć gdzieś jakieś e-booki, PDF-y. Ja wam w sumie nie zaglądam. <laughs> Możecie z chomiku i nawet ściągnąć. Nie ściągajcie lepiej, ale póki jest to. Tak czy siak, ja się będę z wami żegnał, ale najpierw wylosuję cytat, bo taka jest tradycja na tym kanale, że w grudniu losujemy cytaty, więc losuję cytat, przeczytam wam i się widzimy kiedyś na pewno jeszcze wystąpię. Puchatku. Tak, prosiaczku? Nic, powiedział prosiaczek, biorąc Puchatka za łapkę. Chciałem się tylko upewnić, że jesteś.
Chyba nie muszę wam mówić, skąd to jest. Ale formalności niech stanie się zadość. Alan Aleksander Milne Kubuś Puchatek. Nie wiem, kiedy to będzie puszczane, na wszelki wypadek. Wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Bawcie się dobrze, nie chorujcie, dzieciaczki. Zostawcie unsuba, łapkę w dół. Życzcie skrzypkowi z poddasza powrotu do zdrowia, bo ja się nie nadaję do tych filmów, ja wam powiem, to jest... Daj pan spokój, kto to widział? Nara.